No cześć, siemanko. E, dzisiaj muszę wam coś powiedzieć. Wy, wyprowadzam się, a dokładnie przeprowadzam moje rzeczy. Wszystko, nawet te, które są dla... A jak my to wszystko zmieścimy? Albo weźmiemy to wszystko na linę, nie pytajcie się, czemu to jest Sayori. Albo będziemy mieć duży samochód i w bagażniku to wszystko. Teraz przedstawię wam moją rodzinę. Agata, Kucper, ja, mama, tata, Staś, mysz, Eryk, pies. Ym, to papa, a nie, jeszcze coś ważnego. Muszę to narysować, bo zapomniałem. Skończyłem. Otóż dlaczego mam się wyprowadzić? Ups, krzywo narysowałem. Dlaczego mam się wyprowadzić? E, przeprowadzić się z moją rodziną? Bo ta pani, która tu kiedyś mieszkała, postanowiła sprzedać ten dom. To tyle, pa.